Jest w orkiestrach dętych jakaś siła. Przed wielu laty śpiewała tak Halina Kunicka, a jej przebój nasi rodzice i dziadkowie do dziś z sentymentem nucą, szczególnie w czasie przeglądu Orkiestr Dętych, który co roku organizowany jest w innej gminie. W tym roku powiatowy przegląd Orkiestr Dętych odbył się w Staroźrebach i zorganizowany został przy współpracy i pomocy finansowej Starostwa Powiatowego w Płocku. W przeglądzie wzięło udział osiem orkiestr z powiatu płockiego. Wójt gminy jeszcze przed ogłoszeniem wyników trzymał kciuki za orkiestrę ze Staroźreb.
Gminna orkiestra jest to naszym ambasadorem, reprezentantem naszej, naszej gminy na zewnątrz. Bardzo się cieszę, że to wszystko się stało tak szybko, że nawet niektórzy nie zauważyli zmiany. Przeszliśmy z tej, powiedziałbym w cudzysłowie, starej orkiestry do młodej, nowej orkiestry.
Uczestnicy przeglądu przygotowali krótki sygnał orkiestrowy oraz trzy utwory, których prezentacja trwała piętnaście minut. Przemarsz orkiestr odbył się wahadłowo z różnych miejsc Staroźreb. Po przybyciu na plac przy hali sportowej wszystkie orkiestry wykonały utwór pod tytułem Orkiestry Dęte. Orkiestrami dyrygował Hubert Hiczewski, kapelmistrz Gminnej Orkiestry Dętej w Staroźrebach.
Dyryguje pan Hubert Hiczewski.
Po zażartej dyskusji jury pierwsze miejsce przyznało Gminnej Orkiestrze Dętej ze Starej Białej. Drugie miejsce zajęła Gminna Orkiestra Dęta ze Staroźreb. Przyznano także trzy równorzędne miejsca trzecie, którym podzieliły się orkiestry z Gąbina, Bielska i Płocka.